O czym naprawdę jest film Zielona granica Agnieszki Holland? Emigranci to dla twórczyni filmu wyłącznie pretekst do pokazania stanu polskiego społeczeństwa w latach dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku. Podkreślone jest to rozczłonkowaniem narracji, ale także licznymi nawiązaniami do współczesnych problemów i ważnych wydarzeń, jak choćby walka o sądy. Film może nie dorównuje efektom specjalnym Avatara, jednak akcja prowadzona jest niezwykle profesjonalnie, pokazując zwyczajnie doskonałość warsztatu pani reżyser. Bez zbędnego przedłużania udało się jej ukazać tak wiele realistycznych postaci, że widz uzyskuje dobry wgląd w każdy stan społeczny. Czasami jest to pokazane wyłącznie pośrednio, podczas modlitwy, bez księdza. Wiemy już, gdzie duchowni stanęli podczas kryzysu. Jak w soczewce pokazane są nasze codzienne dramaty w scenie z zakupów w sklepie.
Jak w soczewce pokazane są nasze codzienne dramaty.
To genialny zabieg, gdyż możemy sobie bez problemu przywołać to, co każdy z nas zna niezależnie od bezpośredniego kontekstu, doświadczając, będąc w kraju. A scena mogłaby w identyczny sposób zobrazować walkę podczas pandemii, kryzysu z Trybunałem, Marszu Kobiet, czy jak akurat wybrała ta artystka w konflikcie białoruskim. Nader jednak wszystko film jest wspaniały, bo pokazuje współczesnego Polaka prawdziwego i takiego, którego nie musimy się wstydzić za granicą, nawet z naszymi waśniami i sporami, nawet z nielicznymi dewiantami z służb mundurowych. Generalna diagnoza jest pozytywna i budująca, szczególnie w kontekście współistniejącego filmu Dziady. Zapraszam do kolejnego odcinka.